Siema pany, jadę kurwa do tego Józka, no. Dałem mi majonez i spierdalam. Ledwo wlózł do kuchni, kurwa, już się drze na mnie. Za i zastępuje. Ryzyko jak chuj tam wchodzić dzisiaj. Usuwam się. Bo za kurwa wyciągnę te pieniądze od niego. <clears throat> Dam wam znać, co się tam dzieje. Bo kurwa ty chce mnie zamordować. Kurwa, dzisiaj szesnaście razy dzwonił, a zablokował numer. Kurwa mać. Dobra, jadę, dam wam znać później. I z daleka od babci trzymaj ta dzisiaj. Bo to jest ryzyko. <laughs> Nara.
Oho, ho! Ale rozpierdol, jasny gwint. Kurwa, baba widać, tyś się wyniosła, bo i nie ma. Ach, to jechać to. Śmierdzi jak skurwysyn. Puh.
Ja pierdolę, aż my się śmiać co z tego wszystkiego, ale melina. Kurwa, co oni nam robili? Ja f... Ej. Mirek, co on to, to cię? No cześć Mirek. A, byłem u tego Józka, chciałem kurwa wy, wyrwać te pieniądze od niego, ale nie ma go, rozpierdol jak nie wiem w domu, chłopie. Baby ty nie ma jego, nie ma nikogo, chałupa otwarto. Dej spokój, to aby jaki granat tam wypierdolił. Wszystko porozwalane. Tam musiała ostro biba bić, być. No. Tak? Gdzie? Gdzieś? A, młody ich widział. No i? Zdjęcie zrobił? Dobra, weź no mi to, to psztyknij, kurwa, tutaj na ten telefon. Muszę zobaczyć. Biznesmeny, kurwa. No, daj no.
O, proszę, jakie biznesmeny. Kurwa mać. I co, Mirek? Un, ten Józek to musiał już kurwa rozdawać numery swoje, jak robił z nami. To jest cwaniok. No. Teraz wziął se Mietka i będę fuchę tu szturać. Kurwa, niech mi wuzetkę lepiej przyniesie pieniądze za to. Jakbyś ich gdzie widział, od razu dzwoń. Podpierdoli ich się do skarbówki. No, nie ma już się, nie, nie mam litości dla nich. Dobra, dobra, no, jak coś to pod telefonem. Jutro wam podwiezę wypłaty i te. I tam premię na te święto, no. Na razie. Kurwa, biznesmeny.